Jedno pytanie, a nie na kilka.
Okej, ale to jest ważna kwestia akurat rodzina generacyjna. Dobrze, potem uczyła się Pani w szkole do liceum ogólnego wieczorowo Pani.
A przedtem gdzie pani chodziła? Przed tym liceum wieczorowym?
No nie, no przecież miałam dziecko.
Przecież, no to proszę nam opowiedzieć o tym.
No to było dziecko, więc no trzeba było stanęłam przed wyborem albo szkoła, albo dziecko. No musiałam poczekać, aż dziecko się odchowa trochę, dopiero mogłam iść do szkoły.
W którym momencie pani zaszła w ciążę? Kiedy to było? Proszę nam o tym opowiedzieć.
O,
No to cały życiorys, kiedy się zachodziło w ciążę, kiedy się nie wychodziło w ciąży i tak dalej. No to jest taka jakaś dziwna tragedia, no na tym chyba nie polega opinia. Może trzeba było wyliczyć, ile było ludzi w łóżku, było poza łóżkiem, z kim się, nie wiem, spotkałeś na kawę, ze znajomymi i tak dalej. No to jest jakaś tragedia z wystawianiem opinii pani Kaniepier i pani psycholog Katarzyny.
No, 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 no.
Może zacznie się liczenie jakichś kolegów, koleżanków, czy jakoś tak, kogoś na ulicy spotka się. No nie wiem, jak to teraz ugryźć.
No, chcemy poznać pani życie, nie?
No, 20, 20, 20.
Więc trochę tak będziemy panią.
Chcemy poznać pani życie. To co, życiorys potrzebny, jakieś podanie, nie wiem, książkę trzeba napisać, że pani życie trzeba poznać. No chyba raczej opinia polega na tym, żeby dowiedzieć się o innych sprawach niż o sprawach osobistych, co było, czego nie było. Zresztą dotykanie sfery intymnej jest karalne. I nawet pytanie o takie rzeczy bardzo osobiste, bardzo, można powiedzieć, emocjonalne, nie powinny by nawet wynikać z takich kwestiach.
No, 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 no.
I jak widać, wiedza pani psychiatry i pani Katarzyny Kaniepier i pani Katarzyny psycholog, no naprawdę bardzo niska. A raczej powinny się troszkę douczyć, nie wiem, iść na dodatkowy kurs albo coś, bo raczej to była opinia, którą pisały panie jako parodia opinii.
No, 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 no.
Równie dobrze mogłyby przeczytać dobry romansik jakiś z książki czy czegokolwiek przepisać, na to samo wyjdzie, bo to, co one wyprawiały na pisaniu niby tej opinii do sądu, to po prostu to tak jak ta pani Ewa, pani Halina coś widzą, coś słyszą i tak dalej, więc dopowiadają sobie, tak jak pani sędzina układa zeznania z świadków.
No, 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 no.